Hmm. Mm. Hmm? Hej, dziewczyny! Ducky, Raven! Chodźcie! Idziemy już! Hmm. Hmm. Dziewczyny! Gdzie one mogą być? Pewnie sobie znów ze mnie robią jakieś żarty. O, te dzieci tak denerwują. Chodźcie! Nie ma czasu na zabawę w chowanego. Chyba że nie chcecie wrócić do domu. Powiedziałem, chodźcie tu! Mam wam powiedzieć po angielsku? Chodźcie tu! To nie jest śmieszne, naprawdę. Hmm. Hej, Raven! Ducky! Ducky, Raven, chodźcie tu! Hmm. To bez sensu, gdzie one mogły się schować? <sighs> Matko, gdzie one poszły? Raven, Ducky! Nie ma czasu na zabawę w chowanego, chodźcie tu! Hej, przepraszam. Tak? Nie widział pan przypadkiem gdzieś takich, y, takiej kaczki i małej koliberki? Takie jeszcze dzieci. Eee, czy widziałem? Eee, tak, tak, widziałem. A gdzie? Eee, szły za jakimś... Eee, za y, żółtym kotem. Żółtym kotem? Tak, za żółtym kotem brązowe paski. A w którą stronę szły? Eee, z placu zabaw poszły chyba gdzieś tam. Aha. No dobrze, dziękuję bardzo. To dla mnie wiele znaczy, bo to moje ukochane córki. No dobrze, bardzo się cieszę, że mogłem pomóc. Dziękuję, nie ma za co. Lepiej tam szybko pójdę, zanim coś się stanie. Nie ma ich. Dalej już nie pójdę, bo tam w ogóle nic nie ma. Boże, co się stało? Matko. Oby jeszcze żyły. Matko, muszę zadzwonić szybko gdzie... Muszę zadzwonić szybko do jakiegoś studia śledczego. Wiem, zadzwonię do L P S Crymynaly Group. Mm. Mm.
Halo! Czego znowu? Oj, przepraszam, hehe, przepraszam, jestem dzisiaj strasznie zdenerwowany. Mhm. Naprawdę? Gdzie? Hmm? Zauważył pan jakieś tropy? Naprawdę? Tylko? Dobrze, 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 proszę tak nie krzyczeć, bo mi uszy odpadną, których nie posiadam. Dobrze, za chwilkę przyjedziemy. Muszę tylko zawołać moją przyjaciółkę, koleżankę z... Bo sam tam nie pojadę. Dobrze, przyjedziemy jak najszybciej się da. Jak pan przestanie już drzeć jadaczkę, to będziemy szybciej. Do widzenia. A, dzisiaj wszystko wnerwia. Hmm. Natalie! No, serio? No tak, przecież nie jestem ślepa. Natalie, Karol, Natalie, Karol! Co się stało? No właśnie, co się stało? Nie drzyj tak gęby. Sorry, jestem dzisiaj strasznie zdenerwowany. Nie wiem co, nie wiem przez co, ale mnie dzisiaj wszystko denerwuje. No mów. Jakiś facet do nas dzwonił, to y, chyba papuga, bo taki dziwny głos. Pytał, y, mówił, że był na placu zabaw ze swoimi córkami, no i nagle one zniknęły. Kiedy już przyszedł, jeden pies powiedział mu, że poszły gdzieś tam, w tamtą stronę od placu zabaw. No i tam poszedł, poszedł, no i znalazł tam, jakoś doszedł tam, bo dalej nic nie ma. No to znalazł ślady i kępkę futra. Mhm. No dobrze, musimy tam jechać. Dobra, kto jedzie? Właśnie. No to może dla odmiany ja i Zniki. Eee, no dobra, no to cała trójka. Okej, super, uuu. Dobra, no to chodźcie. Dobra. O. Chodźcie! Już, już. Nie no, ała. Chwilkę, muszę się usadzić. Ach, chyba przytyłem. Dobra, będę jechać z lekko otwartymi drzwiami. Hm. Sniki, chodź już! Już. Hmm? Jestem. No, zainstalowałem się. To jedziemy. Matko, ała, ała. Jeśli się coś naprawdę stało. Ała. O, chyba jadą. I...
Nareszcie przyjechaliście. Myślałam, że zadzwoniłem się do, pod zły numer. Nie. Jeśli pan dobrze pamięta nasz numer, to się pan dobrze zadzwoni. No właśnie. Aż trzy osoby? Tak. Mówił pan, mm, z tego co powiedział Sneaky, to bardzo poważna sprawa, więc przyszliśmy we trójkę. Aha, dobrze. No to nie będę wnikał w sprawę. Dobrze, proszę jeszcze raz mi wytłumaczyć, co się stało. No więc byłem z moimi córkami na placu zabaw. Mhm. No i nagle mm, poszłam sobie gdzieś do kawiarni. One się tam bawiły i w ogóle. E, gdy już zjadłem i przyszedłem, nikogo nie było na placu zabaw. Tym bardziej ich. No i taki jeden pies powiedział mi, że szły gdzieś... Um, że szły, poszły gdzieś z jakimś blą, y, żółtym kotem w brązowe paski w tamtą stronę od placu zabaw. No więc przysz- poszedłem tam. Szedłem, szedłem, szedłem. Dalej tam nic nie ma, takie ściany są, więc nie mogli tam pójść. No więc przyszedłem tu i zobaczyłem ślady i kępkę futra. Karol, przyniosłeś aparat? Nie zapomniałeś? Nie, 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 nie zapomniałem. Zrób zdjęcia śladów. Dobrze. Już. Au! Zdjęcia są gotowe. Pokaż. Mhm. Mhm. No dobrze. I co, zajmiecie się? Zajmiecie się tym? Odnajdziecie moje córki? Oczywiście. <clears throat> Zeskanujemy tylko ślady. Sniki, odbij ślady na kartce. Już się robi. Au! Przepraszam. Wiecie, trochę mi niezręcznie. Mm. Trzymaj ten aparat normalnie. Hmm, dobrze. Te ślady. Pan może iść do domu. Na pewno? Tak. Jutro przyślemy panu wyniki. A jeśli nie, to zadzwonimy do pana. Chodźcie, chłopaki. Chodźcie. Aby się wszystko ułożyło.